Ostatnio zastanawiałem się, czy da się przejść Bannerlorda, mając w armii same kobiety. Cóż, zobaczmy. Najpierw spędźmy pół dnia na tworzeniu perfekcyjnej postaci. Tylko po to, by potem zakuć się w hełm. W sumie to zawsze wybieram bonusowy start, dobre traktowanie ludzi. Z powodu cech honor, szczodrość i litość. Zawsze łatwiej w początkowych negocjacjach. Sądzę, że ten baner wygląda odpowiednio. To jeszcze nazwisko rodowe i imię. A gdy najtrudniejsze rzeczy za nami, czas rozpocząć naszą wielką przygodę. Zdecydowałem się na rozpoczęcie mojej kampanii w mieście Dunastyka, bo wiadomo, tam jest cesarzowa. Od razu kupiłem jakiś hełm, by więcej nie widzieć mojej postaci. A tak poważnie, to początkowo zakupiłem strzały, bo będą bardzo przydatne. A same levelowanie zacząłem od potyczek ze zbójami. Przyznam wam, że to jest naprawdę sporo strzał. Warto dodać, że w początkowej fazie wybierałem najprostsze szajki, które składały się z samej piechoty, przez co konfrontacja z nimi jest banalnie prosta. Jedyna uwaga to to, że trzeba uważać na kamienie, a poza tym to wygrana jest tylko i wyłącznie kwestią czasu. Potem robiłem dokładnie to samo przez długi czas, więc powiem wam kilka słów na temat wyzwania. Do armii będę rekrutował najemne ostrza, które to jeżdżą na koniach i używają kuszy, plus nie posiadają praktycznie pancerza. Ale szczerze, do tego przejdziemy już niedługo i opowiem wam resztę co i jak. Czasami zdarzały mi się ogromne grupy przeciwników, co w mojej opinii jest świetną wiadomością, bo jest to super okazja do zdobycia porządnej ilości doświadczenia. Tylko jest jeden problem. Kiedy będziecie próbowali swoich sił z tak przytłaczającą przewagą wroga, pamiętajcie, by uważać na swojego wierzchowca, ponieważ źli ludzie będą w niego rzucać kamieniami, a nie chcemy przecież go stracić, ponieważ nasza walka jest dużo uzależniona właśnie od niego. Dlatego najlepiej utrzymywać jakiś spory dystans, na tyle duży, by przeciwnik nie miał zasięgu, a wy wciąż możecie go trafiać celnie. Jednak najlepszymi grupkami są te, które są blisko miasta albo wiosek, praktycznie na wyciągnięcie ręki. Możecie postarać się nawet takie grupki przyciągnąć do jednej z takich lokalizacji. Naprawdę bardzo chętnie za wami pójdą. Cóż, do samego starcia to pewnie domyślacie, jak się skończyło. Używanie najbardziej niehonorowej strategii zawsze działa, nie? Potem możecie zabrać ich łupy, a trochę tego jest, i udać się do najbliższego miasta. A następnie to wszystko sprzedać. Niestety nie dostaniecie za to ogromu złota, ale zawsze coś. Kolejnym krokiem była rekrutacja towarzyszek, które jako jedyne będą nosić porządny pancerz. Dodatkowo warto je wyszkolić, by moje oddziały miały dobre bonusy. Pamiętajcie, by po jakimś czasie ulepszyć zbroję dla koni. Naprawdę dużo to daje. Druga sprawa to kompanii również kupcie konie. No dobra, postarajcie się zdobyć dla każdego jakieś porządne ubranie i zbroję w sumie też. Nie zajmie wam to naprawdę długo. I najważniejsze, pamiętajcie, żeby mieć masło. Tylko i wyłącznie masło. Król Harlus płakał, jak sprzedawał.
Nadszedł czas na testy bojowe mojej małej armii. Aktualnie macie dwie opcje. Pierwsza to kliknięcie F1 plus F3 i wysyłacie je do ataku, bądź F6 i niech bot przejmie dowodzenie. Ale szczerze, tak jak możecie zobaczyć sami, nie jest to skuteczna opcja. Boty non-stop jeżdżą dookoła wroga i niezbyt potrafią w niego trafić. Przez co koniec końców i tak musicie zająć się wszystkim sami. Jeszcze w tym momencie wam powiem, że nie będzie to dobry pomysł podczas używania naszej całej armii z powodu ilości bełtów. Ale omówimy to w dalszej części odcinka. Znacznie lepszą decyzją i czymś, co polecam osobiście, jest wydanie samemu rozkazów. Nie jest to trudne, a kiedy to opanujecie, wasze konfrontacje będą 1000 razy przyjemniejsze. Sami zobaczcie, wystarczy, by stali w jednym miejscu i oddawali salwy, a gdy wróg podejdzie za blisko, wystarczy wycofać ich kilka metrów dalej i powtarzamy czynność. Widzicie? Znacznie skuteczniej niż wcześniej. Kolejnym krokiem będą turnieje, lecz nim przejdziemy do nich, najpierw dołączyłem do walk praktycznych, by choć trochę zwiększyć moje umiejętności walki bronią drzewcową, którą chcę używać docelowo w ostatniej fazie tej kampanii. Chociaż jest jeden minus takich walk treningowych, przeciwnicy dostają czasem kusze, łuk albo inne bronie rzucane, a my w sumie jak każdy nie mamy pancerza, przez co jesteśmy naprawdę łatwym celem. I takie treningi jak te przegramy najczęściej przez to, że nie widzieliśmy, skąd zostaliśmy zaatakowani. No ale cóż, życie, jak to się mówi. Dodam, że wybrałem do treningu Vlandię z powodu ich tasaków, które potrzebują tylko jednego uderzenia, by zakończyć całą robotę. Następnie nadszedł czas na turnieje. Plan na nie jest równie trywialny. Muszę wygrać tyle turniejów, by stać się czempionem. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to muszę wygrać tyle turniejów, by być na pierwszym miejscu w tabeli. Dzięki czemu mój klan będzie zdobywał jeden wpływ dziennie. Przez co szybciej osiągnę maksymalny poziom klanu i tym podobne. Same plusy, szczerze mówiąc. Ale poza tym jest to idealna okazja, by trochę poćwiczyć, zwiększyć swoje umiejętności, pojeździć z miasta do miasta, wygrać, jak i zakupić lepsze wyposażenie dla nas, jak i dla naszej wesołej kompanii. Wygramy również sporo złota. Przyznam, że zacząłem tutaj też rekrutować najemniczki, które będą stanowić mój główny filar armii, ale aktualnie nie jest to na tyle ważne, by zawracać wam teraz tym głowę. Rozwijałem też kowalstwo, by potem stworzyć swoją wymarzoną broń. Jest to dobre miejsce, by dodać, że wszystkie mody, z których korzystam, możecie znaleźć w opisie poniżej. Nie wpływają one zbytnio na rozgrywkę, ale poprawiają kilka rzeczy i na przykład urozmaicają areny, dzięki czemu nie toczę starć ciągle na tych samych arenach, przynajmniej dla oka to fajnie wygląda.
Fajne w modzie jest to, że pozwalają mi na walki drużynowe, dzięki czemu zebrałem ze sobą 6 moich ludzi i ruszyliśmy w bój. Przyznam, że potyczki dzięki temu stają się naprawdę bardziej dynamiczne, a zarazem niebezpieczne. A jest to coś, co lubię. Wiecie, jak to jest, więcej stresujących momentów, więcej adrenaliny i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, ja to lubię, nie wiem jak wy, a wy? Dajcie znać. Moje turnieje toczyłem na terenach całej Calradii i jeździłem tylko z jednego królestwa do drugiego. Przyznam wam, że najbardziej spodobały mi się areny Vaserai. Jak dobrze wiecie, albo i nie, niezbyt przepadam za tą frakcją. Ale przyznam, że autor moda zrobił kawał dobrej roboty i areny tutaj mają swój taki dziwny klimat, który w mojej opinii jest świetny i sprawia, że chcę grać więcej i więcej. Chociaż najciekawsze i najdłuższe turnieje były na terenach Kuzajtów. Drużyny po 8 osób, plus każdy dostaje swojego wierzchowca na ogromnej arenie. Tak. Przyznam, że turnieje tutaj były najdłuższe, bo potrafiły dojść nawet do 20 minut. Ale zabawa była tu przednia. Można było też poćwiczyć umiejętności trafiania w ruchome cele. Polecam każdemu. Dobra, wystarczy tego. Tak wygląda moje wyposażenie oraz mojej drużyny. Nie wiem dlaczego, ale uwielbiam, gdy moja armia jest tak samo ubrana jak ja. Uwielbiam jednolitość. Może dlatego w szafie mam tylko jedne i te same koszulki. Może. Celowałem również w szlachecki łuk, który jest najlepszym krótkim łukiem, którego możecie używać na wierzchowcu bez potrzeby wydawania perków. Dodatkowo wzmocnione strzały ze szpikulcem. Dobre obrażenia plus drugie najbardziej liczne strzały w kołczanie. Stworzyłem również swoją wymarzoną broń, którą okazała się być jakaś losowa kosa. Myślałem nad glewią, ale uznałem, że nie ma co cały czas grać jednym i tym samym. Trochę nudno by było. A tutaj mamy coś nowego, ale niestety nie ma to podjazdu do glewii. No ale nadal możemy się świetnie bawić. Zanim przejdziemy do rekrutacji mojej ogromnej armii, najpierw muszę przetestować moje nowe zabawki w warunkach bojowych. Co do łuku, to wiadomo, sprawuje się świetnie, nie ma czego zarzucić. A moja kosa spełnia swoje oczekiwania. Niestety w przyszłości okaże się, że nie będzie taka skuteczna przeciw ciężko zbrojnym. Cóż, mówi się trudno. Waleczna towarzyszka broni jest to coś, do czego będziemy zmierzać. Tak jak widzicie, drzewko ich ulepszeń nie jest ani trochę skomplikowane, bądź też długie, więc powinno pójść gładko. Jednak nadal boli mnie fakt słabego pancerza. Dodatkowo koleżanki nie posiadają żadnego hełmu. Ta, wiecie jak to się skończy? Losowa strzała lub niech bełt je trafi, to już mam po armii. Jeszcze ta kusza i tylko 18 bełtów. No dobra, z perkami będę miał 22, ale jest to wciąż mało. Jeszcze pominę fakt, że kusza w tej grze jest fatalna i w sumie zaraz wam opowiem dlaczego. Najpierw jednak musimy zrekrutować naszą armię. Tylko zastanawiam się, dlaczego każda z nich na kolejnym poziomie aż tak bardzo drastycznie się zmienia. Dobra, może się nie znam, może. Ogólnie to rekrutacja ich jest dostępna wszędzie. Wszystko zależy od waszego szczęścia. Jednak najlepszym wyborem będzie Sturgia i Vlandia, gdzie jest ich najwięcej, więc największe szanse i najwięcej zaoszczędzicie tam czasu.
Więc jeżeli chcecie spróbować tego wyzwania, to szukajcie w tych oto miejscach. Nadszedł czas na pierwsze testy armii, bo pewnie jesteście tego najbardziej ciekaw, jak wyszło. Więc radzą sobie dobrze na małe grupki bandytów. Pamiętajcie te słowa, małe grupki. Niedługo zrozumiecie, co mam na myśli. Nie da się ukryć, że szkolenie ich jest szybkie, co jest na duży plus. Plus nie potrzebuje dodatkowych koni w ekwipunku, by im dać. To też jest ogromny plus. Za dużo tych plusów. Kiedy zbierzecie sobie ogromną armię kuszniczek konnych, możecie poważnie wziąć się za zdobywanie wpływów, by mieć jeszcze więcej kuszniczek konnych. Tak to tak. Najlepszym wyborem do tego będą najemnicy. Zawsze mają spore armie, więc dlaczego nie wykorzystać ich do levelowania? Ja nie widzę nic przeciwko. A jeszcze gdy ich jakieś królestwo najmie, to macie z nimi pokój za darmo. Zróbmy tak. Wy poglądajcie moje zmagania w tle, a ja opowiem wam moje dotychczasowe wrażenia z korzystania z armii takiej jak ta. Zacznijmy od początku. Moja armia posiada okropnie słaby pancerz, jak na to ile złota musiałem w nie włożyć. Dlatego trzeba być ostrożnym, ponieważ jeden głupi rozkaz i możecie stracić całą armię. Z porównaniem ilości czasu, który musiałem poświęcić, by osiągnąć 100 żołnierzy, no powiem tak, przegrana bitwa bez zapisu najprawdopodobniej skończyłaby się kliknięciem Alt F4 i usunięciem całej kampanii dotychczasowych nagrywek. Na szczęście nic takiego nigdy się nie wydarzyło. Kolejna rzecz. Brak hełmu. Co powoduje to w Bannerlordzie? Jeżeli dostaniecie bełtem lub strzałą, to was nie ma. Dlatego decydowałem się atakować grupy przeciwników, którzy nie posiadali dużej ilości strzelców, bo zdaję sobie sprawę, jakie mogłoby to mieć konsekwencje dla mnie. Kolejny minus. Krótkie miecze plus tarcza. Połączenie te sprawia, że są równie kiepskie podczas starć z kawalerią, gdzie wróg będzie miał pełno lans, przez co jest to dobry poradnik, jak stracić całą armię. Dlatego zawsze na początku bitwy atakowałem solo wrogą kawalerię plus strzelców, by zredukować utratę moich ludzi do minimum. Chociaż czasami i tak to nic nie dawało, bo wieśniak sobie podszedł z widłami, trafił je i potrafił je powalić. Dobrze słyszycie, pierwszopoziomowy wojownik potrafi się wbić w kupę czwartopoziomowych jednostek i jeszcze kogoś powalić. Brzmi świetnie, nie? Mamy jeszcze kuszę, która jest fatalną bronią w Bannerlordzie. Zaraz ktoś mi napisze, że wlandyjscy kusznicy są mocni. Tak, są oni ok i są trzecią najlepszą jednostką strzelającą. Ale prawda jest taka, że prócz Fianów i strażników Hana nie ma w tej grze dobrych łuczników. Sturgowie, proszę was, najgorsi łucznicy. Aserai, krótkie i szybkie łuki, przez co odpadają na dalekie starcia. Kuzait jakoś ujdzie, ale nadal nie są świetni. A cesarstwo? Oni to posiadają tańsze wersje kuszników i łuczników. Mniejsza z nimi. Kusze mają tylko jeden plus w tej grze. No dobra, dwa. Po pierwsze zasięg, który jest naprawdę daleki, plus celność. Pewnie sami też dobrze wiecie, że dużo łatwiej wyszkolić kusznika niż łucznika i celowanie z kuszy jest znacznie prostsze. Ale nie zmienia to faktu, że kusza wciąż zadaje zbyt niskie obrażenia z porównaniem do łuku.
Dodatkowo nasza armia posiada jedną z najgorszych kusz. Mało tych minusów, co? To dodam, że mają tylko 18 bełtów. Ta ilość jest w porządku na małe bitwy, ale przy większych bitwach wasza armia stanie się bezużyteczna. Chyba że będziecie używać błędu gry albo mechaniki, nie wiem dokładnie, jak to nazwać. Pokażę wam to później, a wy ocenicie sami, czy wam się to podoba, czy nie i czy chcecie z tego korzystać, czy nie. Gdy moja armia stawała się coraz większa i silniejsza, zdecydowałem się również na ataki w stronę cesarstwa. Tak samo tutaj wybiórczo atakowałem lordów. Dodatkowy plus tej armii jest taki, że bot traktuje mnie, że posiadam od niego znacznie słabszą armię. Dlatego mnie po prostu szarżuje. Przez to jest jak kaczki. Tak bardzo mi ułatwia robotę. Jedyne, co musicie zrobić, to podzielić oddział na dwie grupy, a następnie się z nimi non-stop przemieszczać, tak by przeciwnik nie zdążył do nich się zbliżyć. Samemu też miałem świetne okazję do zmniejszenia liczebności wroga. Dopiszmy to do plusów, że wróg nie traktuje nas na poważnie, a to jest naprawdę duży plus. Co do strategii, zdecydowałem się podzielić moje kuszniczki na dwie grupy. I cel był prosty, jedna grupa miała znajdować się na przodzie armii, a druga z tyłu. Jeśli to nie wychodziło, to jedna armia była z lewej, a druga z prawej strony. A to wszystko by uniemożliwić wrogowi bronienie się za pomocą tarcz. Jednak wiecie, 18 bełtów boli i trzeba kombinować tak, by wszystkie były celne. Wiecie, nie chcę nawet ich wysyłać do bliskiej konfrontacji, bo dobrze wiem, jak to się skończy. Stracę ich za dużo, a szkolenie trwa za długo. Ale zrymowałem. A rekrutacja, jak wspomniałem, naprawdę nie jest przyjemna. Potem nadszedł czas, by spróbować swoich sił z Aserai, najsłabszą frakcją w mojej opinii. Wiecie, jak dla mnie to jest najsłabsza armia, jej jedyną siłą jest ilość, przez co są praktycznie zawsze świetnym celem, jeśli chodzi o levelowanie armii. Więc jedziecie do wroga samemu, likwidujecie kilku przeciwników. Następnie wydajecie rozkazy swoim oddziałom, by zajęli odpowiednie miejsce i rozpoczynacie całą zabawę. Pamiętajmy, żeby odsuwać swoją armię, gdy wróg zbliży się i nie pozwolić im, by podeszli zbyt blisko. Ich oszczepy będą miały katastrofalne skutki, jeśli trafią w waszą armię. A gdy wrogowi zostanie mała grupka, moja armia ma jeszcze większe problemy niż na początku. Ach, ta celność i obrażenia. Wiecie co? Za dużo narzekam na tą armię, co nie? Pora pokazać ich prawdziwą siłę. Zapytacie mnie, a co gdy przeciwnik ma przewagę liczebną? O bracie, tutaj to dopiero zaczyna się zabawa. Najlepiej wydać im rozkazy i niech sobie gdzieś tam pójdą, stoją i się nie wtrącają. A wy sami powinniście zająć się kawalerią plus łucznikami. Tyle, że teraz będzie ich znacznie więcej. Nie ma innej opcji, wysyłanie ich nie ma sensu. Po pierwsze, wróg wam je zdziesiątkuje, a po drugie, stracą z połowę bełtów, a nawet połowy przeciwników się nie pozbędziemy. A kiedy już pozbędziecie się wrogiej kawalerii, przynajmniej w jakimś stopniu zostaje wam piechota, której jest znacznie więcej niż zawsze. I tak z minuty na minutę okazuje się, że nie wyrządziliście im praktycznie żadnych strat, a bełty się kończą. I nie ma czym atakować wroga. Potem jeszcze mnie powalili i dziewczyny pomimo swojej przewagi 3 do 1 I tak otrzymało ogromne straty, gdy udały się w bliską konfrontację. Zbyt duże straty jak na pierwszo, drugie i trzeciotierowe jednostki. I gdyby nie fakt, że mam perki w medycynie, właśnie straciłbym połowę mojej armii. <laughs> Nie, tak to nie będzie, nie ma szans, że będę to jeszcze raz rekrutował. Pora wczytać grę. Oczywiście jest też sposób, żeby poradzić sobie z taką ilością wroga, ale będę szczery z tym sposobem. Możecie nawet pokonać największą armię i zrobicie to bez strat. Ale o czym mowa, zapytacie? Nie wiem, czy to błąd, czy mechanika, w każdym razie ja staram się tego nie używać, bo w mojej opinii jest to zbyt bardzo OP. Opowiem wam w trakcie, jak to działa. Macie początek bitwy, który wygląda jak zawsze. Zajmujecie pozycję. Czekamy, aż wróg zdecyduje się do nas przybiec, a zdarza się to za często. Eliminujecie tylu, ile możecie, a potem uciekacie i powtarzamy te kroki, aż do wyczerpania się bełtów. Gdy już tych bełtów nie ma, wystarczy wycofać się z bitwy bez jakichkolwiek konsekwencji i jeszcze raz zaatakować i proszę bardzo, wróg ma osłabioną armię po pierwszej potyczce, a wy macie nowy zapas bełtów i strzał dla swojej armii. I prawda jest taka, że teraz możecie po raz kolejny dziesiątkować armię wroga. Wiecie, możecie to robić do bólu tym sposobem. Możecie pokonać ogromne zastępy wrogów, ale czy chcecie z tego korzystać? Wybór zostawiam wam. Nie jest to coś dla mnie w każdym razie. Finalnie wyszło, że pokonaliśmy 200-osobową armię bez praktycznie jakichkolwiek strat. No i gdzie tu zabawa? W porządku, zebrałem kilka kuszniczek więcej i pora zdobyć zamek, co będzie finalnym testem. Miasta zdobywać nie będę, po prostu mi się nie chce i przewaga liczebna wroga trochę to uniemożliwia, a nie chcę korzystać z bugów i błędów gry. Cesarskie zamki, chyba jeden z najprostszych zamków do zdobycia w mojej opinii. Rozstawiamy sobie elegancki obóz oblężniczy i przygotowujemy się do szturmu. Nie mam zamiaru nawet używać machin oblężniczych, wystarczą mi same drabiny. By zminimalizować straty, zróbcie tak. Cała armia w jedną grupę. Najlepiej pod waszym dowodzeniem, by mieli ładne bonusy za wasze perki i atakujecie jakiś boczny kawałek muru. Sami dostaniecie się szybko, czego nie można powiedzieć o naszej armii. A straty już się zaczynają. Tak to właśnie się kończy, gdy chodzicie bez kasku. Następnie staracie się eliminować obrońców na wieżach i wysokich punktach. A wasza armia pod murami jest w miarę bezpieczna i też powinna sobie poradzić z obrońcami na murach. Kolejnym krokiem jest przesuwanie się wzdłuż murów i oczyszczanie murów z nieprzyjacieli, każdego kto podejdzie. Kierujemy się w stronę drabin małymi kroczkami. Pamiętajcie, to trzeba robić spokojnie, bez impulsu. Potem ustawiamy drabiny. Przeciwnicy, którzy stoją nam na drodze, nie są żadnym problemem. Musicie tylko trochę poświęcić na nich czasu. Tylko trochę. Sami pamiętajcie, by skupić się na wrogich strzelcach, by nie stracić członków swojej armii. I kiedy to się uda, szturmujecie mury. Reszta to tylko kwestia czasu.
Chociaż najlepiej by było, gdyby one nie wchodziły w bliską konfrontację, bo naprawdę kiepsko radzą sobie z pierwszo- i drugopoziomowymi przeciwnikami. A co gdyby jeszcze były trzecie, czwarto, piąto albo szósto? Daj pan spokój. Kilka dłuższych chwil później zamek należy do was. Jakoś dało radę. Ale gdyby nie te perki, to straciłbym 40 ludzi. A to naprawdę by bolało. Ale w każdym razie zamek jest wasz, róbcie co chcecie. To jeszcze moje przemyślenia. Wyzwanie było ciekawe i początek był naprawdę fajny. Chociaż im dalej w las, tym gorzej się robiło. A sądzę, że jeśli miałbym zdobywać miasto albo podbić całą frakcję w ten sposób, to szybko by mi się odechciało w to grać. Polecam spróbować i zobaczyć, jak to jest. Osobiście nadal myślę, że kuszniczki konne to tańsza wersja łuczników konnych. Chociaż tyle złota, co na nie wydałem, to nie jestem pewien, czy to zaraz będzie taka tańsza wersja. I na tym kończymy nasze wyzwanie. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Zamek zaczął rekrutować ochotników, którymi są mężczyźni, a więc po wyzwaniu. Szkoda. Trzymajcie się. Cześć.